Kto strzeli więcej bramek z pola karnego, wygrywa.
Bramkarz na baczności.
O, no, dawaj, dawaj! O, dawaj!
Nie! Nie!
Nie!
Nie!
Do słupka, Aguero!
O matko, nie!
Zaczynamy widowisko.
Co to miało być?
O! Nice, nice, nice.
Nie, nie, nie!
Wrzucaj!
Nie wrzucaj!
De Bruyne!
Nie, nie!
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 Nie! No go!
Tak!
Dawaj! Tak!
Nie, nie!
Jest, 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 jest dla was!
Nie! Nie! Sunia, Sunia!
Nie, nie, wyjazd, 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 wyjazd!
Kurde!
Dobrze.
No nie. Dobrze, ślizg, nie?
Silva wrzuca.
Wrzutka. Matko, nie! Nie!
Sergio Aguero 3-0.
Kurwa, nie!
Patrz, wrzutka.
S, nie, nie, nie!
Kurde, dlaczego?
Tak! Zajebiście. Okej, zajebiście.
Wyjazd!
Tak! Nie! Kurde! O matko!
Wyjazd!
Ja na razie po prostu się staram coś kurwa trafić przynajmniej. Albo jakąś akcję kurwa rozegrać.
O!
Kurwa rozegrać. Kurwa.
4-0. David Silva.
No nie no.
Dziękuję za meczycho.
Kurwa, chociaż jedna pieprzona brameczka musi być jeszcze. No kurwa, szmaciarzu! Kurwa mać! To już po prostu po złości, kurwa. O nie! Co za...
Bramkarz to wybił prosto pod moje nogi. I mamy manitę, moi drodzy, manitę.
Kurwa. No.
5-0, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, kurwa.